Dzień dobry. Jan Podgórski, jestem z firmy SHIM - POL. Jestem tutaj z kolegą, pan Dawid, Dawid Piocha. Firma SHIM - POL. Jesteśmy już w Polsce od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Z jednych naszych produktów oczywiście to jest, jest, jesteśmy dystrybutorem firmy Shimadzu. Mamy tutaj maszynę wytrzymałościową. Nasza najnowsza maszyna wytrzymałościowa, my w ubiegłym roku przeprowadziliśmy na rynek. To jest dziesięć kilonewton maszyna, czyli jeden, jeden, jedna tona. Jest w stanie zbadać oczywiście siły na rozciąganie, ściskanie, zginanie, no i inne jeszcze inne akcesoria można sobie doposażyć tak do swoich potrzeb. Firma Shimadzu, jako japońska firma, jest no, światowym jakby, no, liderem co do produkcji różnych przyrządów do analiz chemicznych i mechanicznych. Nasza siedziba jest w Kyoto w Japonii. Nasza siedziba europejska jest tutaj w Europie, w Duisburgu, na, w Westfalii, w Düsseldorfie, a nasza siedziba w Polsce jest w Warszawie. Mamy trzy biura handlowe w Warszawie, Warszawa, Kraków i Lublin. U nas w Warszawie, czy u nas w firmie pracuje teraz już siedemdziesiąt osiem osób i e, mamy różne też rozwiązania, nie tylko taki, taki typu maszyn wytrzymałościowych, tylko mamy też i maszyny dynamiczne, maszyny e, ultradźwiękowe, twardościomierze, no różne rozwiązania do badań e, materiałów, do badań mechanicznych, no i do badań chemicznych.
Dzień dobry, nazywam się Dawid Pijocha, jestem przedstawicielem firmy Shimadzu na terenie Polski. Chciałem przedstawić tę maszynę wytrzymałościową naszej pro-, produkcji japońskiej firmy Shimadzu, em, która stosu-, którą się stosuje głównie do badań, e, wytrzymałości różnych materiałów na rozciąganie, ściskanie, podstawowych badań do, według norm, e, europejskich, amerykańskich, e, czy ogólnoświatowych. E, Maszyna wyróżnia się przede wszystkim, e, no, bardzo, e, nowoczesnym designem, czyli, e, po prostu, e, posiada, e, kolorowy wyświetlacz, e, i, e, bardzo, bardzo nowoczesne funkcje, tak jak i bardzo precyzyjne przetworniki siły, które pozwalają na przykład na badanie wytrzymałości materiału z dużą precyzją. E, Jest bardzo intuicyjna, prosta obsługa dotycząca do-, ustawiania, pozycjonowania tych uchwytów. E, można w-, praktycznie każdy materiał zbadać pod względem, e, wytrzymałościowym, e, w testach statycznych. Taki przykład pozycjonowania może Państwu tutaj zademonstruję. Bardzo prosto wpisujemy odległość, na którą uchwyty mają się po-, e, s-, pojawić i maszyna sama automatycznie na tą odległość, e, wykonuje przesuw. Oczywiście to jest tylko jedna z wielu funkcji, które ta maszyna potrafi. Em, niemniej jednak no, e, w, To jest jakby podstawowy element wyposażenia